Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grali w WordWalla, także no, ten kto nie wie co to WordWall, to taka fajna stronka z gierkami. Yy, także no, widzowie, no yy, osiem procent z was jest tylko Sigmą, reszta nie subskrybuje, to jest więcej niż połowa widzowie, więc no, dojdźcie do tej grupki Sigmy, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, więc zostawcie na tym kanale subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też. Yy, a będzie mi na pewno miło bardzo, więc no proszę zostawcie teraz tego suba. Z góry dziękuję za pięćdziesiąt jeden subskrypcji i subskrybujcie, bo na sto subów zrobię mocną rzecz. Także no widzowie, yy, ten kto nie wie co to WordWall, taka fajna strona z gierkami, więc yy, my będziemy grali w Quiz Icon. Także no rozpoczynamy tego, ten nasz quiz. Okej. Dobra, co tu mamy? Pytanie pierwsze, przygotuj się. Dobra. A. Facebook. Dobra, tutaj są ten, trzeba zgadywać te ikonki różne i tak dalej, dobra. Y, tutaj, jak widzicie, w prawym górnym rogu mam trzy życia, więc no nic się nie stanie, jak źle zrobię. Widzowie, pewnie niektórzy... Weźmy, dajmy wynik raz, dwa. Pewnie niektórzy z was nie wiedzą, co to jest, ale to jest tak, z Facebook Lite. Jest coś takiego. Ja o tym kiedyś nie wiedziałam, ale się dowiedziałam, no także no ten Facebook Lite serio jest ten. Co to, co to może... Dajmy dodatkowy czas, dodatkowy czas. Co to może być? Nie. Zoom, bo się tak kojarzy z kamerą. O, dobrze, dobrze, yeah, lecimy z tym, widzowie. Dobra. Okej. Co to jest w ogóle? Aha, że znikają ten, to jest ski, ski, Skype chyba. Nie wiem, jak to się wymawia. A, no, no bo było S na logo, no to wiadomo. Dobra, lecimy. Pytanie piąte z piątego. WhatsApp. To jest WhatsApp. Korzystam z WhatsAppa. Fajne bardzo. Okej, elegancko. Dobra. O, koniec już turnieja. No, zobaczmy tabelę rankingową. No. O, Sigma jest na dziewiątym miejscu. To fajnie.
Dobra, ale okej. Spróbujmy być na jakimś miejscu w tabeli rankingowej. <laughs> Bo mnie to bardzo ciekawi. Zróbmy tak teraz szybko. Szybko, szybko, szybko. Dobra, pytanie pierwsze, przygotuj się. Facebook, Facebook, dawajcie mi Facebooka, bo też czas daje dodatkowe punkty, widzowie. No, dwadzieścia dziewięć punktów, mamy sto dwadzieścia dziewięć. Dobra, teraz będzie Facebook Lite, wynik razy dwa, wynik razy dwa. Facebook Lite, Facebook Lite, okej. Przepraszam, jeszcze trochę kaszlę, bo byłem chory, ale okej. Zoom, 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 zoom. Żeby pamiętać, że to zoom. Padum, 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 padum. Proszę, żebym miał jakieś miejsce chociaż w tabeli rankingowej. Skip, skip, skip. Nie wiem, jak to się wymawia. Okej. Dobra. WhatsApp, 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 WhatsApp. Proszę, żebym miała któreś miejsce w tabeli rankingowej. Dobra, zobaczymy teraz, zaraz, zaraz sobie tabelkę rank-, rankingową. Tabela ranking, rankingowa. Ile ja miałem punktów? Tu mieli po siedemset siedemdziesiąt osiem. Dobra, nie wiem. Ale okej, widzowie. Dzisiaj jeszcze sobie... O, patrzcie, na przykład mamy test, odkryj karty, koło fortuny, znajdź parę. Więc teraz sobie oczywiście bierzemy testa. Zobaczymy, co to jest. Okej, poproszę to już tutaj nam. A, to coś takiego. Dobra. Rozpocznij. Bo to się czas liczy. Dobra, to jest Facebook. Będę dawać, będę klikać tą strzałkę, żeby szybciej było. Facebook Lite. Dobra, Zoom. Okej, Skype, czy coś takiego, o WhatsApp. Okej. Ty, jak ja to szybko zrobię. Dobra, Skype. Tak ja to szybko, gościu, zrobiłem. dwadzieścia sześć sekund. Jak nie będę mieć jakiegoś miejsca w tabeli rankingowej, to nie wiem. Znowu cztery kropka siedem, ale Sigma. Yy.
H, H, A, znowu X D, nie, w, co? TikTok. Da się jednak X D. Dobra, ty szybko poszło, szybko poszło, okej. Odkryj karty. O, odkryj karty to może to nie będzie takie łatwe. Dobra. A to też jest taki quiz? WhatsApp. A, to chodzi, o to chodzi, dobra. Tak, pobierzemy sobie raz. Skypę, skypę. Nie wiem, jak to się mówi, będę na to mówić skip, skipę. Weźmy sobie piąteczkę. O, Facebook Lite. Dobra, czwórka. Zoom. Mamy Zooma. Trójeczka. Oczywiście to jest Facebook. Tum, tu, du, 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 du. Co chodzi? Tabela rankingowa. Kamil Essa! Kamil Essa! Serio! Brawo, dwadzieścia pięć sekund, ty! Nie no, serio, mocne. Jejku, oni tak szybko to wszystko robią. Mocne, mocne, nie? Dobra. Weźmy sobie z tego, wyjdźmy. Około fortuny. Ciekawe, co tutaj będzie w kole fortuny. Może nam fortunę wykręci i wykręci mi taką fortunę, że może teraz zostawicie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na tym kanale, łapeczkę w górę też i udostępnicie ten film dalej. To będzie Bailando, mam nadzieję, że... Czemu nie ma ikony WhatsApp? Dobra, nie wiem. Yy... Wtedy już będzie nieźle, widzowie, nie? Dobra. A my już tutaj kręcimy sobie. Może po dwa razy będziemy kręcić. Dobra, zakręć. Okej. Czemu to się tak wolno kręci? Dobra. I co wylosuję? A, zoom. Zoom. I ty jak fajnie! Ty jak fajnie mogę sobie wybrać ten. Ty, co mi się wylosuje na ten. Na kole fortuny. Bardzo fajnie, to jest zoom. Jeden punkcik. Ty fajnie to zrobili, nie? Dobra, i znika z naszego koła jeszcze tylko cztery. Tylko dziwi mnie to, czemu nie ma logo WhatsAppa. Może nie mają licencji, albo nie wiem, o co chodzi, dobra.
Zakręć. Okej, elegancko. Niech się coś wylosuje. Jak teraz się Skype wylosuje, to zostawiacie suba. Nie, no, nie, no. O, przepraszam. A jak się teraz Skype wylosuje, to zostawiacie suba. Proszę, proszę, żeby suba zostawili. Nie, no, no. Zaraz wezmę i stuknę o to biurko, nie? To jest Facebook Live, nie no. Dobra, jak teraz będzie Facebook, to zostawiacie suba. Okej, wylosuj się, wylosuj się. Facebook, proszę. Proszę, żeby był Facebook. Nie, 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 nie. Nie. <laughs> Czemu mi się nie udaje? Dobra, nie, no, no. Już tu nie wiem, jak was przekonać. Dobra, nie, jak teraz będzie Facebook, to... Ale nie, jak teraz będzie WhatsApp, to zostawiacie suba. Uwaga. Proszę, WhatsApp. WhatsApp. Hmm. Proszę, żeby widzowie suba zostawili. WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. WhatsApp, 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 WhatsApp. Nie. Nie. Nie, no nie wytrzymam, nie. Chciałam powiedzieć Facebook i... Ała, się walnąłem w rękę jeszcze. Nie, no no. Mm. Ale no zostawcie tego suba, widzowie, proszę, no. Dawać mi tego Facebooka. Facebook. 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 Uhu. WhatsApp. Beba. Esa. No, gra ukończona, elegancik, francik. Dobra. Teraz weźmy sobie znajdź parę. Znajdź parę, znajdź parę, widzu, znajdź parę.
Aha, to jest to, to, to jest na czas. Aha, bo to tak leci, dobra, zoom. Dobra. Okej, skip. Czemu WhatsAppa jest ikonka teraz? A wszystkie inne są napisane. <laughs> Dobra, nie wiem, a to jest Facebook. Dobra. WhatsApp. I uwaga, Facebook Lite. No i gra ukończona. Ja widzę, wpa wpadnijcie na, na wordwalla, bardzo fajne, nie? Zobaczmy tabelę raj ratingową. Sigma, no! Pozdro Sigma, nie? dwadzieścia dziewięć sekund. Donald Tusk. Mm. Może nie będę się wtrącać w tę sprawę, ale... Nieważne już. Dobra. Ej, dobra, ta... Nie, ta... Nie, dobra, wstecz, bo tu jest... Nie, bo tam było coś brzydkiego, widzowie. Ja to... Tam było coś brzydkiego, ja tego pokazuję. Dobra. Rozpocznij ponownie. Ale no... Widzowie, było bardzo fajnie, także widzowie, no... Wpadnijcie sobie na wordwalla. Widzowie, połowa z, więcej niż połowa z was nie subskrybuje, więc no... Proszę, zostawcie teraz tę subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też i no... Udostępnić ten film, film dalej, to już będzie no... Bailando, widzowie, no także co? No, z góry każdemu dziękuję, no a co? No, yy, pamiętajcie, na sto subów zrobią tą rzecz, no co? No a ja się z wami żegnam, także cześć, na razie i pa!